Witamy w specjalnym wydaniu Transport TV, w którym skoncentrujemy się na inwestycjach kolejowych. Obecnie modernizowanych jest prawie 1930 km torów na liniach kolejowych. Od listopada 2007 roku do końca lipca 2011 oddano do użytku prawie 1450 km torów. Realizowany jest także program modernizacji około 70 dworców. Do 2013 roku na ten cel przeznaczone będą fundusze w wysokości 870 milionów złotych. Na dofinansowanie projektów kolejowych w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i środowisko zarezerwowano 4 miliardy 800 milionów euro. Tak prezentują się liczby. A jak wygląda to na żywo? Jak modernizowane są w Polsce linie kolejowe i dworce? Kamera Transport TV sprawdza to od wielu miesięcy. Przypomnijmy sobie najważniejsze inwestycje. Zapraszamy w drogę!